Jakie to pyszne. Założymy się, że Ani nie zauważy, jeśli wezmę od niej czekoladę. Ej, widzę wszystko. Oddaj mi ją. Ona jest moja. Pierwsza ją wzięłam, nie bądź chciwuską. Ojej. O rany! Patrz, ale super! Zanurzmy smakołyki w tej czekoladowej fontannie. Dobra. To jest niesamowicie pyszne. Aj! Zaczynamy nowy challenge. Wygląda na to, że pod tymi kloszami coś na nas czeka. Ty pierwsza. O rany, dostałam kurze łapki. Ha, ha, ha. Przestań się śmiać i sprawdź, co ty masz. Dobra. O, mam zestaw Happy Meal z McDonalda. To się nazywa szczęście. Jestem gotowa, żeby zacząć jako pierwsza. Och, uwielbiam burgery i frytki. Zacznę właśnie od chrupiących frytek. Mogłabym je jeść całą wieczność, ale z czekoladą ich jeszcze nie próbowałam. Nawet nie wiem, czy to jest smaczne. Podoba mi się to. Myślę, że super będzie polać od razu wszystkie frytki prosto z fontanny. O tak. Niesamowicie podoba mi się to połączenie. Słone frytki i słodka czeksa. Co za wyżerka. Super! Całkowicie się z tobą zgadzam, a jeszcze fajniejsze jest to, że mam w zapasie całego burgera. Ma tyle składników. Nawet nie wiem, jak to będzie się łączyć z czekoladą. Och, tam są też ogórki kiszone. To dopiero ohyda. Bułka z czekoladą jest spoko w smaku, ale reszta niestety nie. Och. Jess, twoja kolej. Mówisz poważnie? Nie chcę tego jeść. To wygląda paskudnie. No cóż, kurko, czas zrobić ci manikir z czekolady. Och, jak to odpychająco wygląda. Ech, te łapki są ohydne. Fuj! Lepiej włóż całą łapę do ust. Och, chyba masz rację. Tak będzie o wiele szybciej. Nie mogę. Paskudztwo. Przepraszam, ale zostały ci jeszcze dwie kurze łapki. Chcę to zjeść jak najszybciej i zapomnieć jak o koszmarnym śnie. Miałam nadzieję, że czekolada jakoś poprawi sytuację. Ale niestety to się nie stało.
A! Ups, biedactwo. Nic mi nie jest. I skończyłam. Dobra robota. Otwieramy. Wow, dostałam żelkowy makaron. A co ma Eni? Eni? To bardzo ostra papryczka. Nie wierzę własnym oczom. Niezły ubaw. Jedz, a ja sobie popatrzę. Bardzo zabawne, naprawdę. Okej, poleję je czekoladą i mam nadzieję, że to się zrobi o wiele smaczniejsze. O rany, już się boję. Spróbuję ugryźć. Ojej, to jest mega pikantne. Ta papryczka jest bardziej ostra niż myślałam. Okej, muszę ją zjeść jak najszybciej. Aaaa! Nie, zmieniłam zdanie. Już nie mogę. Nie ma mowy, koleżanko. Mamy tu challenge. Jaka ty jesteś okrutna. Ojejku, na sam widok tych papryczek mam dreszcze. Mam nadzieję, że nie spłonę na popiół. Uff, życzcie mi powodzenia. Ojej, już czuję, jak mnie piecze w środku. Pożar się zaczyna! Uwaga! O rany! Muszę jej pomóc. N, otwórz szerzej buzię, żeby się zmieścił wąż pożarniczy. O, co za ulga. Dzięki, Jess. Polecam się na przyszłość. Bycie strażakiem jest moim powołaniem. Teraz twoja kolej. Nareszcie. Zawsze marzyłam o spróbowaniu żelkowego makaronu. Ciekawe, czy jest słodki, czy kwaśny? Słodki. Z czekoladą będzie jeszcze smaczniejszy. Och, jak apetycznie to wygląda. Spróbuję. O tak, jestem w siódmym niebie. Ale masz szczęście. Totalny odlot. O, a co jeśli wleję czekoladę bezpośrednio do pudełka? Według mnie to rewelacyjny pomysł. O, rany! Jeszcze nigdy nie widziałam tyle czekoladowego makaronu. To jest takie pyszne, że aż nie mogę przestać jeść.
Wszystko zjadłam. <laughs> Masz czekoladowe wąsy. Niezła beka. To nic takiego. Mogę otworzyć pierwsza? No pewnie. O nie, mam cytryny. Do bani. A ty co masz? Zobaczmy. Wow, jeszcze nigdy nie widziałam takiego ogromnego chupa chupsa. Ekstra. Ej, możesz być ostrożniejsza? Przepraszam. Najpierw muszę polać chupa chupsa czekoladą. Okej, spokojnie, bez gwałtownych ruchów. Póki co wszystko idzie bardzo dobrze. Udało się. A teraz zanurzę go w kolorowej posypce. Jak to pięknie wygląda. Jest mega apetyczne. Wydaje mi się, że to najlepszy lizak, jakiego kiedykolwiek próbowałam. A jak tam twoje cytrynki, Jess? Czekają na ciebie. Czemu mi to przypomniałaś? Wszystko szło tak pięknie. A teraz będę musiała jeść te kwaśne cytryny. Mam nadzieję, że czekolada jakoś pomoże. Koniecznie muszę nalać jej jak najwięcej. Okej, no wygląda całkiem apetycznie. Więc zaryzykuję i spróbuję. Pyszne! Było, dopóki nie ugryzłam. To jest straszne! Zaraz mi oczy popękają od tego kwasu. Niezły ubaw. Kontynuuj. Och! W dodatku skórka utknęła mi w zębach. Ble! Dobra, muszę zjeść ostatni kawałek. Biedactwo, nie zazdroszczę jej. Uff, poradziłam sobie. Co tu tak śmierdzi? Nie wiem, chyba nie ode mnie. Ojej, chyba wiem, co to. To straszne! Dostałam śmierdzącą rybę. No, masz pecha. A co ja mam? Wow, dostałam hot doga. Współczuję ci, N. Chcesz zacząć? Ja? Och. Okej, im szybciej zacznę, tym szybciej skończę. Od tego zapachu można stracić przytomność. Poleję rybę czekoladą, mam nadzieję, że to zabije ten smród. Wygląda paskudnie. Aż mi niedobrze. To okropne. Sorry, ale chyba zaraz zwymiotuję. Już na sam widok mi słabo. Dobra, muszę przyspieszyć.
Zrobiłam to! To niesamowite! A, zdejmijcie to ze mnie! Natychmiast! Ochyda! Przepraszam, to było niechcący. Smacznego. No nareszcie. Jaki apetyczny hot dog! Najwyższy czas polać go czekoladą. Już mi ślinka cieknie. Ciekawe, jak to będzie smakować. Oj, co za ohyda! Może za mało zjadłaś? Och, może masz rację. Niech się troszkę pomęczy, jak ja z rybą. To było okropne. Hot dog z czekoladą to kiepskie połączenie. Mogę być pierwsza? Hurra! Dostałam pianki marshmallow z posypką. A ty co masz? A ja mam... Czy to żart? Te ostrygi są w ogóle jadalne? O rany, wyglądają niebezpiecznie. Paskudztwo. Jeśli chcesz, to ja zacznę. Poddaj się, czekoladko. Staniesz się ofiarą mojego patyczka. Jak pięknie błyszczy na tej piance. Rewelacja. Brakuje tylko kolorowej posypki. I super, że ją mam. Ale ekstra. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O mój Boże, to najlepsza rzecz, jaką jadłam w życiu. Fantastyczne. Jess, nie czekaj na mnie. Bierz się za swoje ostrygi. Kto w ogóle wymyślił jedzenie ostryg? Prawdopodobnie nie miał nic do jedzenia poza tymi okropnymi muszlami. No okej, przynajmniej można wlać do nich więcej czekolady. Być może ich paskudny smak nie będzie odczuwalny. Dobrze. Życzcie mi powodzenia. Ojej, te ostrygi przypominają ośmiornicę. Ble. Nawet nie będę tego gryźć, to jest jakaś masakra. No dalej, Jess, wierzę w ciebie. Dzięki, Eni. Ale wcale nie jest mi łatwiej. Ech. Niech to się już skończy. To jakieś tortury. A tak w ogóle to wiesz, że ostrygi jada się z cytrynką? Właśnie tak. Smacznego.
Och, to jest jeszcze gorsze! O, mamusiu, tego nie da się wytrzymać. Uff, muszę wziąć się w garść i dojeść ostatnią. Ble, zrobiłam to! Obym już nigdy więcej nie musiała tego jeść. Ale pyszne pianeczki. Oj, rozmarzyłam się. To było fantastyczne. Mam nadzieję, że jeszcze wiele razy będę mogła zajadać się takimi smakołykami. Co jest? Nic, mogłaś się podzielić. Mogę być pierwsza? O nie. Kto tu położył ośmiornicę? Zabierzcie je z powrotem. Teraz ja sprawdzę, co mam. Wow, jakie apetyczne ciasteczka. I pachną cudownie. Poleję czekoladą i spróbuję. Rewelka. Jest takie mięciutkie i pyszne. Jakie ja mam szczęście! To na pewno. Ja też bym z chęcią zjadła takie ciasteczka. Dobra, jedz, jedz, zasłużyłaś. Jak wam się podoba mój pomysł, żeby zrobić burgery z ciasteczek i polać je czekoladą? O tak, chcę tego jak najszybciej spróbować. Super! Dasz mi jednego? Zapomnij. Co za chciwuska. Zjem wszystko sama. Wręcz nie mogę się oderwać. Chcę jeszcze. I jeszcze. O tak, to było ekstra. En, co tak siedzisz? Ośmiorniczki na ciebie czekają. O nie, to jakaś kara. Ja nie chcę tego jeść. Ochyda. Nawet w czekoladzie wyglądają tak sobie. Nie mogę uwierzyć, że mam to zjeść. Fu, fu, fu. No dalej, En, szybciej. Nie. To smakuje paskudnie.
Skończyłam. Zjadłam. Masz jeszcze dwie. Daj mi spokój! Ale z ciebie koleżanka, mogłabyś mi troszkę odpuścić. No dobra, En. Weź się w garść. Dasz radę. Trzeba z tym skończyć. Ua, co za paskudztwo! Dobra robota, Eni. Jestem z ciebie dumna.
Thank you very much.
Dziękuję.